Cześć, z tej strony Alicja. Witam bardzo serdecznie na moim kanale. Ogromnie cieszę się, że tu jesteś. Wielkie serducho dla Ciebie. Twoja obecność to dla mnie mobilizacja do dalszego działania, do próbowania, kombinowania i dalszej zabawy, więc robię to dla Ciebie. Dziękuję, że tu jesteś. Dzisiaj kolejna inspiracja, inspiracja produktami ze sklepu Action. No i słuchajcie, był czas, że kupywało się wykrojniki brzegowe, bo taki szał, bo ładnie można ozdobić kartkę, bo piękne, bo przydadzą się i tak dalej. Tak szczerze, kto z nas robi tymi krótkimi wykrojnikami, używa je w pracach? Bardzo mało osób. Są to naprawdę sporadyczne przypadki, że ktoś chwyci za te wykrojniki i coś będzie próbował z nimi zdziałać. Natomiast no ja dzisiaj spróbuję Was zainspirować do używania tych wykrojników. Po pierwsze, wykrojniki są krótkie. One mają od 12 do 13 centymetrów. Co z nimi zrobić, żeby je użyć? Poczekajcie, wezmę kartkę tylko. Kartkę, no. Żeby coś z nimi zrobić, pojadę, że tak powiem, po najmniejszej linii oporu. Zrobię bazę 13 na 13. Więc docinam pasek z tej kartki A4 wielkości 13 cm. Takie jak są bazy w Actionie, więc będzie prosta, łatwa sprawa. Tak? I musimy pomyśleć, jak ta nasza baza ma wyglądać. Czy to ma być po prostu zwykła kwadratowa baza złożona na pół tutaj z ozdobnikiem, czy chcemy, żeby ta baza nam się zaginała jak taka brama, czy taka brama z przesunięciem, taka z listewką. To musimy sobie pomyśleć, zanim zaczniemy bigować. Wybieramy sobie kształt wykrojnika brzegowego. Przykładamy wykrojnik na brzegu, tak, na samym brzegu. Zabezpieczamy boki taśmą washi. Odcinam dwa niewielkie kawałki. Zanim przykleimy ją do kartki, przyklejcie ją do dłoni. Raz z tej strony, raz z tej strony. I jak czujecie, że ona już tak nie do końca dobrze klei, dopiero przyklejcie ją na papier. Jest mniejsza szansa, że zerwie kartkę. Dobra, docinam.
I spójrzcie, no właśnie to jest to, o czym ja mówiłam. Czyli wykrojnik, tutaj oderwę go ostrożnie. Pomalutku zrywajcie, też jest mniejsza szansa i pod takim kątem jest mniejsza szansa, że uszkodzimy papier. Tak, dobra. Teraz biorę nożyczki i albo naśladuję wzór, albo obcinam prosto i okay. I mam teraz taki ładny brzeżek okay. Do kartki. Ja zrobię, żeby ta kartka sobie stała tutaj na tym brzegu. <clears throat> Czyli 13 cm to będzie moja linia. Ona będzie standardowo składana. Okay. Składam i docinam. Oklejenie tej bazy jest banalnie proste, bo po prostu docinamy tutaj do tego paseczka papier w ten sposób. Zostawiamy ten ozdobny brzeżek, on się bardzo ładnie prezentuje. Ozdobienie takiej bazy jest bardzo łatwe i może ona stać sobie na tym ozdobniku lub po prostu mieć ładny brzeg. Co jeszcze możemy z takiego wykrojnika wyciągnąć? Możemy jeszcze zrobić z niego, jak mamy taką, no dobra, tutaj zrobimy z tego ścinka. Nieprofesjonalnie zagnę teraz papier. Robimy kartkę, tak? I w tej kartce można zrobić na przykład coś a la kieszonkę. Przyklejam wykrojnik, tak żeby mi z tej strony obcinał, a z tej strony zostawił papier. Tak. I mamy tego typu kieszonkę. Po co taka kieszonka nam może się przydać? Otóż mamy tutaj sobie takie dajkaty i umieszczamy taki koszyczek, który będzie nam wystawał z tej kompozycji. Ta róża mi się nie do końca podoba, tylko ją schowam. O, w ten sposób. Tu są już też te róże, ale dobra. Na upartego Też je damy. Tak. I wychodzi nam taka kartka z kieszonką. Oczywiście tu jest dziura. Tu będą wystawały elementy, więc dobrze by było podkleić papierem od spodu, żeby to wyglądało estetycznie, ale efekt wykrojnika brzegowego też jest fajny. Jeżeli byśmy chcieli okleić bazę, oczywiście można okleić jednym paskiem w ten sposób, okleić drugim paskiem w ten sposób i albo się tymi miejscami nie przejmować, dać cekinki. Jeżeli bardzo będą szpeciły, to dać po prostu też ten sam wzór wykrojnika brzegowego na dwóch boczkach z opcją właśnie, że one wystają takiego jakby okienka, nie? Zamiast kwiatów tu mogą być jakieś inne rzeczy, jakieś postacie mogą wystawać, cokolwiek. Naprawdę możliwości jest full. Co jeszcze? Dobra. Mamy standardową bazę z ozdobnym brzegiem. Mamy bazę w postaci kieszonki. Idąc dalej tym tropem, ja sobie już tutaj przygotowałam. Był taki zestaw wykrojników, który robił nam chmury, płotek i trawkę. Każdy jeden, wsuwając po prostu papier pod spód, wytuszowałam. No co prawda Action nie ma brązowych, ale jakieś tam takie zielonkawo-czerwone mi się udało zrobić, tu niebieskie. I to przyklejając na bazę, również możemy tego użyć. Tutaj można coś wsunąć, tu można wsunąć kwiatka, zwierzaczka na przykład za płotek i można zrobić fajne, fajne tak jakby tło, nawet z opcją 3D do kartki. W swoich zasobach mam również wykrojnik, który wycina w tle takie kwiatki. I spójrzcie, jeżeli to by była papier, który naklejam na DL-kę, to spójrzcie, jak fajny efekt można uzyskać. Ja tu go próbowałam przedłużyć i trochę mi krzywo zeszło, ale mało istotne. Bardzo fajny wykrojnik. Jeszcze drugi chyba też mam tłowy. Tu jest też standardowo wykończona baza, ale ma dziurki na tej dolnej warstwie i na tej górnej. Baza z małą listewką, ozdobiona z dwóch stron. Też bardzo fajnie można ją wykorzystać. Baza z małą listewką, ale pod kątem, tak? Wykrojnik nie musi być prosto. Może być też pod kątem. Ważne, żebyśmy dobrze odmierzyli ten drugi później przykładając, żeby to było symetrycznie, a nie, że nam się rozjedzie, zrobi taka niezbyt sympatyczna dziura. Tu zrobiłam mały błąd, bo te listki się nakładają. Po pierwsze haczą o siebie, a po drugie no nie widać tego efektu. Ale gdybym zrobiła z takim centymetrowym, półtora centymetrowym przesunięciem i podkleiła w ten sposób jakimś papierem tą jedną stronę, to mi może wyjść naprawdę całkiem fajny dekoracyjny taki brzeg. Nie? I jeszcze tutaj próbowałam przedłużyć. Jeden brzeg jest, tak pokażę, jeden brzeg jest ładnie, oryginalnie docięty, natomiast drugi, żeby ta fala mi się zgadzała, próbowałam dosztukować. I tutaj wyszedł taki nieładny babol, że tak powiem. Natomiast ja sobie z nim poradzę. Po prostu ten ładny brzeg pójdzie na dół, ten z tym błędem pójdzie na górę. Tutaj przykleję jakiś element albo napis, żeby ten moment mi zasłoniło i naprawdę bardzo fajna baza. Ale słuchajcie, w bazie też można wyciąć, nie każdym wykrojnikiem, ale tym mi się udało. Wycięłam z jednej strony, następnie odwróciłam wykrojnik i wycięłam z drugiej strony, idealnie dopasowując te kółeczka. Też może to być fajny ozdobnik do kartki. To tyle na dzisiaj. Mam nadzieję, że filmik był dla Was interesujący i inspirujący. Ruszam z Action, bawimy się, tworzymy, używamy to, co po prostu jest i leży i czeka, aż się tym zainteresujemy. Miłego dnia, udanego tworzenia. Pozdrawiam, pa!